Pan wywyższony, nasz Król wywyższony wśród chwał, uwielbiajmy Go. Pan wywyższony, nasz Król wywyższony, oddajmy
Warto przyjechać na kurs Pieśń Baranka po to, aby nauczyć się uwielbienia, aby uwielbiać wspólnie z innymi osobami Boga jedynego, bo po to jesteśmy stworzeni.
Ta prawda na wieki trwa, niech cały świat
Alleluja. Ja byłem na kursie Pieśń Baranka. Wcześniej brałem udział w wielu koncertach, jako uczestnik koncertach chrześcijańskich. Byłem na różnego rodzaju rekolekcjach, byłem na wielu uwielbieniach. I wydawało mi się, że już wszystko, co w zakresie uwielbienia już widziałem, już przeżyłem, że już nic tam nie można dodać. A na kursie Pieśń Baranka okazało się, że jest jeszcze wiele, wiele rzeczy, o których nie miałem pojęcia. I jeżeli ty chcesz też przeżyć i wzbogacić swoje doświadczenie w uwielbieniu Pana, to zapraszam cię, przyjedź na kurs, a na pewno ten kurs cię zaskoczy. Do zobaczenia.
Pan wywyższony, nasz Król wywyższony wśród chwał.
Warto przyjechać na kurs Pieśń Baranka, ponieważ można doświadczyć radosnego uwielbienia Pana Boga, uwielbienia pieśnią, uwielbienia tańcem, ale przede wszystkim zachęty do uwielbienia całym życiem, żeby wszystko, cokolwiek czynimy, wszystko czynić na chwałę Boga.
Alleluja, mam na imię Teresa. Jeśli bym miała powiedzieć w jednym zdaniu o kursie Pieśń Baranka, to powiedziałabym, że to jest kurs, który prowadzi do wolności w uwielbieniu Pana Boga.
Wywyższony, nasz Król wywyższony wśród chwał. Pan wywyższony, Pan wywyższony, nasz Król wywyższony.